Wygramy z nimi walkę? Wala. Wy nam nie zrobicie, no co cieniasy? Haha.
Jak oni do nas w wodzie strzelają? Uciekamy! Golem, idź ich lej. Ale bitwa, co?
A kiedy uwolnimy duszki, tato?
O, patrz. Chciałeś stary portal? Dobra, wracamy, widzowie, do naszego świata.
No właśnie, gdzie my się pojawiliśmy? A i blisko tej wieży.
Co to jest, widzowie? Kto to wie? Co to jest?
O, widzisz szkieleta?
No właśnie widzę.
Idziemy do niego, czy nie?
Czekaj, bo te łobuzy nawet będą chcieli... O, idzie następny jakiś. Kongo Chan.
Kokoncan. <laughs> Idzie kolejny kokoncan.
Padaj, łobuzie.
Badaj, łobuzie.
Tam następny jakiś. Co to jest?
To jakiś prywatni ochroniarzy, no. O nie, mamy z nimi problem. A masz ty, no. Mamy, o nie, jaki...
Patrz, golema więzią. Patrz, ile ich tu leci.
O nie, no. Walczyli z nimi i... I, i, i golem nimi nie wygrał. Oj, oj, oj. Uratujemy cię, golemie, nie bój się. Mm, mm.
Dobra, uciekamy.
Uciekamy przed nimi. Ma coś do jedzenia, tato?
No, mam, mam.
To zjedzmy.
Zjedzmy, no.
I, a co to jest, tato? To? To, tato.
Nie wiem, Filipku.
Zobaczmy, to, to, co sobie.
Oni nas gonią.
O nie, gonią te łobuzy. Ko, patrz, koń. Pojedziemy po nim.
Czekaj, musimy się odbudować energetycznie. Jak się odbudujemy, to ich rozwalimy.
Mm. O nie, rzucają się na nas.
Więcej was mama nie miała?
Kiedyś was mama nie biała? Kiedyś was mama nie, nie miała?
Aha, utopił się. Tato, załóżmy to na naszą głowę i zobaczmy, co to pisze.
Z- złowieszczy sztandar.
Czemu ten efekt standard, tato?
Nie wiem, Filip, ale oblężyli nas i to fest.
Tato, tato, idziemy na jakiegoś konia. O, tutaj są, jest koń, widzisz?
No i mamy siodło, wiem.
Dobra, to, to...
To czekaj, zobaczymy, czy można na niego to siodło założyć.
Mona? To nie można założyć. Można? Można siodło założyć? Można?
Nie można.
Dlaczego się nie...
Dobra, idziemy tam jeszcze zawalczyć, uwolnić tego golema i te duszki. To może weźmy sobie siekierę. Siekierą się lepiej bije. Skąd to było?
Kolejny ten ochroniarz. Kiedy was... Mama, mama, mama was nie, więcej nie miała? Ach, musimy się tam jakoś dostać. Musimy wygrać jakoś tą walkę.
Skąd oni strzelają wszyscy? Skąd ich tu tyle?
Musimy...
Sam, sami siebie zabijają, głupki. O, przepraszam.
No. Wygramy z nimi walkę.
No raczej.
Pozwolimy tato wszystkich.
Próbujemy.
Kończy nam się tato siekiera.
No widzę właśnie. Tu mamy miecz jeszcze. Dobra. Bo oni tam się mogą gdzieś produkować, nie? Czy już ich tu nie ma?
Jest, jest, widzisz go? Myślisz, że go ziemki? Czy są w bazie, ich jest tu pełno.
Patrz, patrz ile tam ich jest. Idziemy i...
Gdzie oni są?
Tato, idziemy tego golema wypuścić i te tuski.
Widzisz ich gdzieś?
Nie widzę, no.
O, o.
Chodźmy. Wypuśćmy najpierw tego golema. Czy...
Już się wystraszyłem.
O. Powiedział au. Owala.
Zaraz spadniemy.
Gdzie?
Spadamy!
Jest to coś szybko.
Uciekamy, ale nam się frygło, co?
Tak. Nie, nie, a kiedy gdy tego golema i te duski wypuścimy?
Zaraz, Filip, zaraz.
Oni płyną po nas.
Płyną, płyną.
Co mamy tato zrobić?
To niech płyną, oni chyba w wodzie nie umieją strzelać.
Te? Dostał? Czy my tato pokonamy normalnie wszystkich?
Myślę, że tak.
Strzel do niego, strzel.
No to czy nie ruszaj. Nie doleciało.
Strzała nasza nie było.
Dobra, czekaj, zjemy coś. Mamy jakieś, mamy coś tu lepszego do walki? Musimy sobie hełm wymienić na nowy.
Czy, czy już mamy dzisiaj nasze kusę?
To ich kusza.
To ich kusa.
Nie mamy już strzał. Miecz nam się kończy. Siekiera też. Dobra, jedziemy. Czekaj, może coś jeszcze.
Wy nam nie zrobicie, no co cieniasy?
No nie wiem, u nas trochę leją. Gdzieś leją nas. Dobra, zmykamy.
Zmywamy już stąd.
Jesteśmy oblężeni przez nich.
A kiedy wypuścimy tego golema i duski?
Za chwilę. Mamy jakąkolwiek strzałę? Nie mamy. Jak oni do nas w wodzie strzelają?
Haha. Jest, jeden, jeden, jeden odcinek, tato.
Nie.
Czy co? Jeden, jeden odcinek zagramy? Tylko jeden?
Nie, Filipku. Boże, oni się cały czas mnożą.
Idziemy na tych ochroniarzy, czy musimy coś zjeść?
Świnka przyszła. No co ty nam, świnko, pomożesz? Dobra, idziemy spać.
Idziemy.
Zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Dobranoc.
No, dobranoc. Nowy dzień, nowy my. Idziemy zawalczyć teraz z tymi ochroniarzami.
Czekaj. Spróbujemy tam pójść i kilofem rozwalić ten. Tak, żeby ich trochę ominąć, wiesz?
Tak, na zrób kilofem.
No, a czym rozwalimy to drewno tam, co jest? Omijmy ich, trochę zróbmy ich w konia.
Trochę zróbmy ich w konia, co? Idziemy wybudzić golema?
Myślę, że tak. Patrz, ile ich tu jest.
Nie, nie, nie. Idziemy wybudzić tam wszystkich.
O, o. Szybko kilof i jedziemy golema uwalniać.
O, żeśmy się zatrzymali niepotrzebnie. Uciekamy! Ale już prawie golemowi otworzyli drzwi. Dobra, nie są tacy szybcy. Zrobiliśmy ich w konia. Niech tu za nami idą, a jak tu przyjdą na ten brzeg, to my wskoczymy do wody
I
i pójdziemy golema uwolnić. Dobry pomysł?
dobry.
To uwaga, rura. One się dali zrobić w konia. Gdzie jest golem? Chodź tu, golem. Golem, lej ich.
Mam.
Golem, odsuń się. Golem, idź ich lej.
Uwolniliśmy cię, golem. Ej, golem.
Ale bitwa, co? Dobra, spadamy stąd. Znowu ich zrobimy w konia. To samo. Cyk do wody, się zregenerujemy.
A oni będą nas gonić i uwolnimy golema zaraz. I golem zaraz im pokaże. Golem zaraz im zrobi taki...
A, a duszki?
Duszki też. Jak już będzie golem wolny, to...
A duszki?
Uwolnimy zaraz, Filip też. Tylko niech oni tu przyjdą. Widzisz? Ale nie są tacy głupi, bo wszyscy nie idą. Widzisz? Wszyscy nie idą.
O nie, już są coraz bliżej.
Ale golem już jest prawie uwolniony. Tylko musimy się najeść tego, najeść chlebka.
Już, już są, już są, tato. A co to jest, co to jest za znak, tato?
Oblężenie jakieś, cokolwiek to znaczy. O, o. Ty golem nie żyje. No to mamy, mamy lipę.
A z golem.
Tu nikogo nie ma. A skąd oni się biorą?
Gdzie jest nasz golem, tato?
Zabili go, łobuzy.
Gdzie golem?
No dobra, ale skąd oni się rodzą?
Chcę golema.
Oni z tej wieży wyłażą, czy skąd? Dobra, Filip, spadamy stąd. Bo to jest tylko problem z nimi.
A kiedy uwolnimy duszki, tato?
Jak będziemy mieli diamentowy setup jakiś, bo... Teraz to ci powiem, że nie mamy szans z nimi. Za dużo ich jest.
A nas? Ile jest? Zrobimy znowu to...
Wiesz, pytanie, skąd oni się biorą, nie?
Zrobimy znowu to samo, tą sztuczkę, co?
No nie, teraz już nie, bo nie ma golema. Jakby golem ich wszystkich rozwalił.
Dlaczego? Jakby golem wszystkich os...
Patrz, ile ich tam jest. O! Dobra, zmykamy stąd.
Idziemy szukać jakiegoś portalu, prawda?
Idziemy.
Ej, jajko! I, i teraz je ozbij, tato. Już płynięte.
Płyń, patrz jak nas postrzelili. Ale czekaj. Tu mamy karteczkę naszą. On to nam nic nie zrobi. Yy, F trzy możemy? F trzy. O dobra, tak zrobimy. Tu była nasza karteczka. I sobie zaraz napiszemy, gdzie to było. Także chwila, gdzie jest długopis? Bo tu kiedyś był.
Bo to kiedyś był.
Był tu kiedyś długopis.
Był tu kiedyś długopis.
Był i się zmył. Ktoś zawinął, no ale nic. To jest jeden, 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 sześć na tysiąc dwa, jeden, sześć, sześć, dwa.
Był, był i się zmył.
I sobie zapisaliśmy. Dobra, zapraszam. Ostatnia nocka i dobranoc.
Ostatnia nocka i, i już kończymy grać.
Tak, na dzisiaj kończymy. Dobra, płyniemy.
Jeszcze.
No to wiosłuj.
To biorę wiosło i płynę.
O, patrz. Chciałeś stary portal? Proszę bardzo.
Ja nie, ja chciałem naprawiony portal.
No ale to na razie mamy taki. Lepszego nie ma. Nie wybrzydzajmy, co mamy, to mamy.
Dobra, tato, to jak zejdziemy ten portal, to będziemy szukać jeden tak, takiego naprawionego.
Idziemy zobaczyć. Tu jakiś zombie biega.
Tu jakiś zombie spalony.
A masz ty zombiaku. Tu są bloki złota. A jest jakaś skrzynka? Ała.
Ała.
Patrz, nie ma skrzynki.
Cycynka.
Może...
Tato, mam szczęśliwo?
Mamy.
To, to weź odpal ten portal, okej?
Ała, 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 ała.
Może odpalić ten portal?
Ale nie mamy obsydianu więcej.
To to po prostu teraz podpal, okej?
Filipku, ale nie mamy jak.
Dlaczego nie mam naszego szczęśliwa?
No nie mamy.
Jak jakiś portal będzie działał, to wejdziemy do niego na chwilkę. Tato, tato, weźmy ten portal i zobaczmy, co się stanie wtedy.
Poszukajmy skrzynki, może gdzieś ukryta jest.
Tato, weźmy do tego portalu, okej, jak nie jest naprawiony. Okej?
To musielibyśmy go naprawić. Bo ja nie wiem jak.
Zobaczmy, gdzie się tepniemy, okej? Teraz może wejdziemy i zobaczmy, co się wtedy stanie.
No i co? Gdzie jest ta skrzynka?
Tato, tato, weźmy teraz do tego portalu.
Taki portal bez skrzynki? Takie też są?
Tato, weźmy do tego portalu takiego. Który jest naprawiony. A! Tato, mam pomysł. Naprawimy go z tego. Tato, wiem, z czego go naprawić. Już wiem. Weź, weź, dokończymy go z tego czerwonego materiału i będziemy posesiwo i go popalimy i zobaczymy, czy gdzie ten portal prowadzi, okej? Dobry pomysł wymyśliłem?
Pomysł masz bardzo dobry.
Dobra, to tak zróbmy.
Ale to już w następnym odcinku.
Dlaczego?
Bo już jest późna godzina.
To, to już jutro? A to?
No i co? Portal bez skrzynki? Zawsze były, nie?
Tak. To podać bez synki?
No coś dziwne.
Chodźmy, tato, do naszego domu. Czy tato do domu już?
Czekaj, rozkopiemy ten portal trochę, może tu gdzieś skrzynka jest ukryta.
Już nie będzie?
Dobra, stawiamy łóżko, idziemy spać.
To do naszego domu.
Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku.
No, widzimy się w kolejnym odcinku.
Dobranoc.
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 Dobranoc.